Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmiku. W tym y, filmiku opowiem wam o kartach piłkarskich. Gdzieś w domu mam album i mam złotą kartę. Mam taką wyjebiaszczą dużą kartę w tym albumie. Ona była droga, ta karta. Za taką kartę mogę dostać cały album. Czasami takich kart. Tu y, na tej karcie na przykład mamy jakiegoś murzyna, który ma duże wargi, wargi i, bie, i biegnie. Minę zrobił dosyć... No, no zobacz, jaką minę zrobił. No taką, taką, yy, yy, taką minę zrobił murzyn. Łysy, czarny. Biegnie. On się nazywa Yacine Brahimi. F, P C F, Forto, Forto, Porto chyba. Czy FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć? Czegoś tam. A że on trzysta sześćdziesiąt pięć na godzinę biegnie. Tu mamy i broda, brodaczego, brodatego gościa, który też robił, zrobił śmieszną minę do złej gry. To jest jakiś pięćdziesiąt dwa Emre Kolak. Gala coś tam. Gala Tasarys As. As, że to jest as niby. A, czyli to jest as, karta as i on ma brodę tu, ten as. I on ma też biegnie trzysta sześćdziesiąt pięć na godzinę biegnie. I siedemdziesiąt sześć, tu jakieś, ja nie wiem, y, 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 tu są jakieś po prostu siedemdziesiąt trzy, y, siedemdziesiąt sześć, nie wiem, czegoś tam, to tam można sobie sprawdzić. Ten ma siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt. Podaj tam ten, ten album. No, to, to takie karty piłkarskie, o, karty, no. Ten ma tu, kurde, power taki, ten ma, kurde, power taki, no. A teraz wam pokażę takie coś. Nie wiem, co to jest. No, nie zasłaniaj mi. To jest chyba album albo jakaś książka. Też piłkarska. Ja się piłką nożną nie interesuję, ale lubię zbierać, bo kiedyś zbierało się karteczki i, i kolorowe, ładne, a teraz się zbiera karty piłkarskie. I Pokemony się zbiera. Ja zbieram karty piłkarskie. O, ten gościu tu chyba rzuca z autu na, na ba... No mówię, wyrzut z autu. No kurde... Z autu. Z auta też można rzucać piłką, że jedziesz rozpędzony i rzucasz z auta. A to jest z autu, z autu, autu, z autu, z autu rzucasz. A to? Rozpoczęcie gry od środka. Zobaczcie, tak się rozpoczyna grę. I takie emotion piłkarskie ym, dla y, fanów piłki nożnej. Tu jest jakiś ludzik i wygiął gierę tak, o tak. I on chyba będzie karniaka strzelał. Tak jest. Ym, ten tu co robi? Rzut rożny, następnie w ten bla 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 bla. A, rzut rożny. Widzicie, tu jest narożnik, rzut. Dobra, nieważne. Ym, futbol.
Yy, kończymy ten filmik, bo ile można gadać, ja się tak nie znam na piłce nożnej. Yy, zobaczcie tu jeszcze miny naszych yy, zawodników. Ten zrobił jak kot srający na pustyni. Ten jakiś też zdziwiony, nie wiadomo dlaczego. Yy, nie wiem, może mu akurat ktoś piłkę odebrał, chociaż zobaczymy. Widzicie gdzieś tu piłkę? No nie. Dobra, kończymy ten filmik. Zapraszam na yy, inne moje filmiki na kanale zatytułowanym Życie jest piękne. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, łapki w górę, jeżeli wam się jakiś filmik spodobał. Filmików tam na kanale jest dosyć, dosyć. Możecie filmiki polecać, polecać, polecać. Na Facebooku na przykład swoim znajomym. O, zrobimy sobie taki o, cyk, cyk, karteczki. No i tyle by było chyba na tyle, bo, bo, bo ile można tu gadać o tym. O, zbierajcie karty, fajna pasja, wymieniajcie się ze swoimi znajomymi. No i tyle, cześć.